Pani Krysiu, w odpowiedzi na Pani wpis na Twitterze przesyłam Pani serdeczne pozdrowienia wraz z fragmentem mojego filmu Polityka.
To jest wasz koniec! Koniec bezczelnych zdrajców, niemieckich szmat, piątych kolumn i totalistów, wyznawców kulturowej płci, erotomanów, seksualnych patologii i politycznej poprawności.
Zjedz Snickersa!
Cicho, myszko agresorko! Nie odzywaj się! Zabójców dzieci i rodziców, zniewieściałych facetów w rurkach i różowych baretkach, adoptujących pszczoły, drzewa i małpy, politycznych szantażystów, islamu, wielbicieli kóz, satanistów!
Panie premierze, premierzy mówią swoje, a ja robię swoje. Jestem niezależny i robię filmy, które mogą się politykom nie podobać.
Ludzi nie trzeba słuchać, tylko trzeba im obiecać, czego oczekują, a potem wygasić te oczekiwania. Mają zapierdalać za miskę ryżu.
Kochani, tak przy poniedziałku pozdrowienia od ojca dyrektora.
Od bezdomnego dostałem, tak im powiedz. No, przyjechał bezdomny i dał mi dwa samochody. Pan Stanisław z Warszawy. A potem wziął i umarł.
Kochani, czy rozpoznajecie tych dwóch panów?
Gratuluję. Masz pięknie wyrzeźbioną łydkę.
Kochani, to teraz dla równowagi coś o drugiej stronie.
Ośmiorniczek nie zamówisz?
Nawet mi nie przypominaj. Schabowego.
Każda partia jest jak ul. Jest królowa, matka, ja i są robotnice. Tak jak ty.
A co z demokracją?
Mamy. Ul się napierdala z ulem. To jest właśnie demokracja.